Poczułem takie miałem zachęcenie po tym dzisiejszym słowie, żeby podzielić się pewną myślą, yy, dlatego że do tego świata chrześcijańskiego, jakby to tak można było to określić, wszedłem, no tak jak powiedziałem, że trzydzieści lat temu zacząłem chodzić do Odnowy Katolickiej. I gdy zacząłem tam chodzić, gdy widziałem y, ludzi, którzy tam upadają na ziemię, którzy się trzęsą, którzy od, odbierają różne objawienia, którzy y, wychodzili szczęśliwi, że widzieli Boga niby, to ja wtedy nie byłem, nie byłem świadomy tego, że zaczął się czas, kiedy pojęcie wiary w moim życiu się zmienia. I to zmienia się na, no, na moją zgubę. <clears throat> Dlatego, że yy, gdy byłem właśnie tam, w tamtej, w tamtej wspólnocie, czy później gdy byłem w kościele zielonoświątkowym, yy, moją wiarę budowałem właśnie na, na jakichś mistycznych doznaniach, na jakichś rzeczach, które myliłem z wiarą. Yy, nie potrafiłem do końca zrozumieć tego, że wiara, że wiara, tak jak właśnie mówił brat Marian, jest w słowie, że, że to, co możemy od Boga uzyskać, możemy usłyszeć, wyczytujemy w Słowie Bożym, bo ono jest prawdą i ono jest Bożym Słowem, które nam mówi do, osobiście do naszego życia, tylko poprzez różne rzeczy dookoła nas, które nas y, otaczają, poprzez ludzi, poprzez muzykę, poprzez jakąś wypowiadaną mantrę i ludzie wchodzą w inny stan świadomości. I oni to mylą z wiarą, tak jak ja to myliłem z tą wiarą. Ale jednej rzeczy nie dało się oszukać. Nie dało się oszukać tego, że to nie dawało zwycięstwa nad grzechem. To nie dawało zmiany życia i to sprawiało, że człowiek pomimo dobrych chęci, tak jak ten, jak to jest napisane w siódmym rozdziale Rzymian, tym umysłem pragnął Boga, ale jednak, jednak ciało było pod zakonem i ono rządziło i ono miało ostatnie zdanie na ten temat, jak ja będę żył. Yy, przyszedł później taki moment, kiedy, kiedy właśnie zobaczyłem to rozdwojenie, tą niby wielką duchowość, tą duchowość, która miała zmieniać narody, w których wychodziliśmy na, na miasto, gromiliśmy duchy terytorialne, kiedy przychodziliśmy później tam już do zboru zielonoświątkowego, Yy, znaczy, pierwszy byłem wtedy w kościele Miecz Ducha, jako tam wynajmowaliśmy salę. O szóstej rano przed pracą, tak się byliśmy gorliwi. Spotykaliśmy się o szóstej rano, a spotkanie wyglądało w ten sposób, że stawaliśmy w kółko i gromiliśmy diabła. I to było dla nas bardzo duchowe. I wychodziliśmy tacy podniesieni. Nam wydawało się, że, że to o to chodzi, że Bóg tego od nas, od nas tego y, wymaga. Ale nadal, gdy patrzyłem na moje życie, na, na życie tych ludzi wokół mnie, oni nadal byli grzesznikami. No, nadal ich życie było niezmienne. Gdy ja to zauważyłem, starałem się jakoś obrać inny kierunek. Mówię, nie, ten charyzmatyzm to jest ściema i to po prostu to jest takie diabelstwo, że to, to tylko jedyne, co może zrobić, to właśnie przeinaczyć definicję wiary w człowieku, wykulawić człowieka kompletnie, jak tego konia się kulawi, żeby już nie mógł biegać. I poszedłem do kościoła baptystów. Wszedłem bardziej w taką, w taki nurt racjonalny. Jest jakaś nauka, jest jakaś formuła, czegoś, jest jakiś, jakieś ramy pewne i to wydawało mi się, że to jest właściwe. No i tak z pozoru takie się wydawało. Tylko że właśnie zbawienie, kiedy było tam ukazywane, to było właśnie takim zbawieniem rozumowym, takim zbawieniem z kolei racjonalnym. I ta wiara tam była taka, mówię, to jest. No, jeżeli ja tak uważam, to tak jest. No tak naprawdę trochę mi się to kojarzyło z takim właśnie podejściem charyzmatycznym, bo tak jak brat Marian mówił, Bóg powiedział, tak? Bóg rzekł. I teraz jest pytanie, na jakim słowo akcent postawimy. Czy Bóg rzekł? To znaczy, że jak ja tak coś rzeknę, to coś się wydarzy? Czy Bóg rzekł? Okazało się, że właśnie chodziło o to, że ja nie, nie jestem Bogiem i ja nie mogę y, stwarzać rzeczywistości moimi słowami i jej zaczarować. Ja nie mogę powiedzieć, Panie Jezu, to jesteś moim Panem, od dzisiaj oddaję Ci moje życie i nagle Bóg jest moim Panem, zmienia się moje życie. No nie, nie zmieniało się moje życie, nie zmieniało się życie tych baptystów w tym Kaliszu, w którym byłem, w tym zborze, a także sprawa wy- wyglądała bardzo podobnie, wręcz identycznie. Gdy się już przeprowadziliśmy do Łodzi, trafiliśmy, trafiliśmy tutaj do Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan i mieliśmy taką nadzieję, że trafiliśmy do zboru konserwatywnego, zboru, który pilnuje nauki, zboru, który wreszcie będzie mógł ułożyć nasze życie. I to też moje pojęcie na ten temat było właśnie dość niewłaściwe, bo ja chyba właśnie szukałem zboru, który może ułoży, ułożyć moje życie, nie Chrystusa, który może ułożyć moje życie. A więc Sprawa się po prostu powtarzała jak, jak w tym dniu świstaka. No okrągło było to samo. I ponownie nowe recepty na lepsze życie, nowe recepty na to, żeby być duchowym, ale tak jak i moje życie i życie tamtych ludzi, nadal było takie, jakie było, było pełne grzechu, plotkarstwa, obmawiania, jeden patrzył na drugiego oczywiście z byka, bo ten tego uraził, ten tamtego uraził. No bo jak jest grzech w życiu i spotka się ileś tam osób, no to nie ma siły, żeby się oni nawzajem nie, nie, nie pokaleczyli. I no i wtedy takim punktem chyba zapalnym to właśnie było to, gdy zaczęli nas tam próbować e, kierować, żebyśmy tam najlepiej do jakiegoś psychologa zaczęli chodzić, bo nie, albo z nami jest coś nie tak, albo może z naszymi dziećmi jest nie tak, albo no jakkolwiek, no, no tutaj Biblia to już <laughs> jest niestety, ale to już musi być wyższy level, lepszy level, to już musi być psycholog najlepiej. No to my zaczęliśmy bardzo się w tym temacie buntować. Powiedzieliśmy nie, no nie, no aż tak daleko to już my nie pójdziemy. Tutaj po prostu mo- mogę powiedzieć, że po czasie, jak patrzyłem na ten etap, to widziałem, że Pan Bóg nas po prostu wykopał, dlatego, że my tam siedzieliśmy, dlatego, że już byliśmy w tylu różnych kościołach, że we własnych oczach wydawałem się człowiekiem niepoważnym. Mówię, nie, no trzeba być wiernym, no trzeba być wiernym, nie? A nie tak, trochę tu, trochę tam i to mówię, nie powinno to tak wyglądać, no ale mówię, Pan Bóg nas wykopał. No i gdy szukaliśmy takiego zboru, który by mógł nam jakoś pomóc i w którym mieliśmy nadzieję, że tą, tą naukę Słowa Bożego będziemy mogli usłyszeć, no to no trafiliśmy tutaj. No i gdy trafiliśmy tutaj, to od razu była ściana, nie było bombardowania miłością, nie było tych wszystkich właśnie tego starego, fajnego wina, które tam rozwesela i o, fajnie, że jesteście i, i w ogóle super. Tylko było dużo smutku, było dużo takiego spojrzenia w siebie i było... No i doszło do tego, że doszedłem do wniosku, że po dwudziestu, tam wtedy powiedzmy sześciu latach nie jestem zbawiony, tylko po prostu gdzieś przekierowałem moją wiarę na e, definicję mojej wiary właśnie na jakieś mistyczne doznania, które z wiarą nie mają nic wspólnego. No i tak później, tak tutaj większość z nas, z was było tego świadkiem, widzieliście moje i moje rodziny borykanie się z tym i wołanie do Pana Boga, gdy próbowaliśmy przez Słowo Boże poznać tego prawdziwego Boga, kim On jest, odrzucić, odgruzować trochę to, to co przez te lata y, gdzieś weszło do mojej głowy i tak jak Marcin mówi, że no roz, wiedza przeszkadza w wielu rzeczach, bardzo przeszkadza, bo człowiek nieraz wie za dużo, a nieraz wie nie to, co powinien wiedzieć. I to jest, no nie jest dobre. No i przyszedł, powiedzmy, tydzień przed tym, jak Pan Bóg się nade mną zlitował. Ja już, ja się czułem jak w więzieniu. Mówię, Boże, ja już nie wiem, czym jest ta wiara, czego ja się mam spodziewać. Wiecie, ja przeżywałem wcześniej, miałem takie naprawdę dość duchowe przeżycia, bo na przykład kiedy zacząłem chodzić do odnowy, to Pan Bóg, no Pan Bóg, ja tak myślałem przez wiele lat, że to Pan Bóg zabrał papierosy, tak? Bo ja paliłem już, byłem nałogowym palaczem. A obudziłem się któregoś pięknego ranka, patrzę i miałem taki głos, nie palisz, nie palę? Mówię, no dobra, jak nie palę, to nie palę. I wiecie, faktycznie nie paliłem. Ja myślałem, że to jest oznaka mojego zbawienia i że to Pan Bóg sprawił i mnie zbawił. Okazało się, że nie. Że jak widzę po czasie, to było jedno wielkie kłamstwo, bo Bogu, bo diabłu nie zależy na tym, żebym był chory, tylko żebym był niezbawiony. No. I to jest, to jest jego cel. No i takich podobnych rzeczy miałem kilka w moim życiu i tym się kierowałem, takimi właśnie doświadczeniami. No ale właśnie się tak modliłem, Boże, jak ja mogę odebrać, jak ja mogę zauważyć to Twoje zbawienie? I, i trafiłem na, na Psalm sto czterdziesty piąty, yy, sto czterdziesty szósty najpierw. I tam był taki, już mówię od ósmego, ósmy praktycznie, ósmy werset krótki. Pan otwiera oczy ślepych, Pan podnosi zgnębionych, Pan kocha sprawiedliwych. Ja sobie pomyślałem tak, jeżeli jest, ja czułem się, że jestem ślepy, jestem ślepy, goły i po prostu nic nie mam. I mówię, i ty, Panie Boże, właśnie i z więzienia wypuszczasz, uwalniasz i otwierasz oczy ślepym. I modliłem się o to, modliłem się, jeszcze pamiętam w niedzielę yy, właśnie z bratem tutaj yy, Marcinem na ten temat rozmawialiśmy, bo byłem strasznie przybity. A później na drugi dzień, znaczy po tygodniu, po nabożeństwie, to już był, była taka północ powiedzmy, miałem takie, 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 jakby to powiedzieć, no, taki impuls jakby, no nie wiem, taką zachętę do tego, żeby oddać Panu Bogu swoje życie. Chociaż robiłem to już wielokrotnie. Ale podeszłem do tego naprawdę poważnie, bo mówię, ja już mam tego dosyć, ja już, ja już, dłużej, <laughs> ja już dłużej tego nie zniosę, tego dla mnie jest za dużo. I po prostu oddałem Bogu wszystko, co mam. I, i nie tylko te grzechy, które jak wiemy, jest najłatwiej nam oddać, ale oddałem Panu Bogu każdą dziedzinę mojego życia. Oddałem Bogu to, co lubię, to, co jest dla mnie drogie i powiedziałem, że całe życie do Niego należy.
I pierwszym fragmentem, jaki Pan Bóg y, odpowiedział y, na moje, na, y, na tą moją modlitwę, był psalm wcześniej, sto czterdziesty piąty, siedemnasty, dziewiętnasty wers, od siedemnastego do dziewiętnastego wersetu. Sprawiedliwy jest Pan na wszystkich drogach swoich i łaskawy we wszystkich dziełach swoich. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają. Wszystkim, którzy Go wzywają szczerze. Spełnia życzenia tych, którzy się Go boją, a wołania, wołanie ich słyszy i wybawia ich. I to dla mnie było taka, takie słowo, które było dla mnie pewnością tego, że Pan Bóg, że Pan Bóg mi odpowiedział. Że przyszedłem do Niego szczerze yy, i oddałem Bogu wszystko, co mam. A On jest wierny i On jest Bogiem, który odpowiada na modlitwę. Kolejnym takim, takim fragmentem, który Pan Bóg mi dał, dlatego że ja ciągle miałem w sobie taki trochę lęk sam przed sobą. Mówię, żebym nie dopuścił do głosu mojego doświadczenia, nie dopuścił do głosu mojego rozumu, bo będzie źle, <laughs> bo ja wiem, jak ja mam bigos w głowie. I mówię, Panie Boże, proszę Cię, daj mi takie słowo, żebym, żebym się poczuł w tym i bezpieczny, i pewny tego, że Ty, Panie Boże, dałeś mi zbawienie. I, po, i to był y, list do Kolosan, drugi rozdział. Tutaj mam zaznaczone od dziesiątego do dziewiętnastego wersetu, ale tutaj mam kilka takich, w tym jednym fragmencie kilka wa- ważnych myśli. <clears throat> Bo tutaj mam napisane tak, od dziesiątego. I macie pełnię w nim. On jest głową wszelkiej nadziemskiej władzy i zwierzchności. I w nim też zostaliście obrzezani obrzezką dokonaną nie ręką ludzką, gdyż wyrzekliście się grzesznego ciała ziemskiego, i też obrzezanie Chrystusowe. Wraz z nim zostaliście pogrzebani w chrzcie, w którym też zostaliście wespół z nim wzbudzeni przez wiarę w moc Boga. I to było dla mnie taka pierwsza wskazówka, że właśnie ta wiara, ta zbawiająca wiara, którą, która nas ratuje, to jest wiara, która pochodzi od Boga. To nie jest wiara, którą ja sobie mogę w sobie wyprodukować, albo wiara mojego rozumu, mojego umysłu, że ja sobie coś będę wmawiał, tylko to jest wiara, która pochodzi od Boga. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy, wymazał obciążający nasz list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami, usunął go, przybiwszy go do krzyża. Rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił je na pokaz, odniósłszy w nim triumf nad nimi.
Niechże was wtedy nikt nie sądzi z powodu pokarmu i napoju, albo z powodu święta lub nowi księżyca lub sabatu. Wszystko to są tylko cienie rzeczy przyszłych, rzeczywistością natomiast jest Chrystus. Niech was nikt nie potępia, kto ma upodobanie w poniżaniu samego siebie i w oddawaniu czci aniołom, a opierając się na swoich widzeniach. I to było właśnie to, co Pan Bóg mi pokazał, że Kamil, ty mylisz wiarę z tym twoimi właśnie tymi, tymi doświadczeniami, tym mistycyzmem. To był ten fragment, który mi pokazał, w którym Pan Bóg jakby, to można było tak obrazowo powiedzieć, z torów tych doznań mistycznych, w którym ja wierzyłem, których ja oczekiwałem, które pomyliłem z wiarą, przestawił mnie na tory swojej wiary, na tory, czym jest wiara w Boga. Właśnie w ten, ten fragment mi to, mi to pokazał. W oddawaniu czci aniołom, a opierając się na swoich widzeniach, pyszni się bezpodstawnym, cielesnym usposobieniem swoim. To tylko po prostu, to jest ciało. To, to nie było w tym nic duchowego wcześniej, co ja przeżywałem. I no, miałem jeszcze tutaj kilka takich fragmentów, ale nie będę już przedłużał, dlatego że bardzo miałem takie, takie zachęcenie, poczułem, żeby podzielić się konkretnie, jeżeli chodzi o aspekt tej wiary, bo wiem, że to jest największy problem, że ludzie w tym świecie, będąc właśnie w religii, yy, mają, są zainfekowani fałszywym, fałszywą definicją wiary. Za wiarę uważają rzeczy, które tą wiarą w ogóle nie są, tylko są to cielesne doznania, którymi się ludzie szczycą i które, i które w ich mniemaniu są dowodem ich zbawienia. A to jest błąd. A to nie tak to wygląda. I Panu Bogu bardzo dziękuję właśnie za to, że dał mi poznać tą wiarę. Jak, jaka ta wiara jest naprawdę, dlatego że no, wszedłem w którymś momencie mojego życia na, na taką drogę, która, która mi tą definicję wiary kompletnie, kompletnie wykrzywiła. Dlatego też, tak jak tutaj bracia mówili, nie zachęcam nikogo do chodzenia gdzieś po jakichś tam chękach, do jakichś tam kościołów, nie wiadomo, jakichś różnych dziwolągów, bo to tylko może nas zabić, wręcz zabić, bo nie ma tam nic dobrego. To nie ma Boga, to nie ma Ducha Świętego. A więc mogę z własnej tylko, no, z własnego doświadczenia przestrzec, aby darować sobie to i prowadzić swoje życie i za Bożym Słowem. Za Bożym Słowem. To jest jedyna nasza nadzieja i jedyna rzecz, która jest pewna w naszym życiu. Amen.
Amen.